Mam prezent dla Bianki.
Później to dokończę, ok?
Właśnie, to jest niespodzianka dla niej teraz. <laughs>
Tak! Oglądałam bajki, dlatego nie przyszłam.
Tak, i chcę wam pokazać. Siadaj.
Tak.
Dawaj, chodź.
Zobaczymy, co to.
No nie wiesz.
Mam nadzieję, że to będzie coś najlepszego, co mama mi opisała, jak będę grzeczna.
<laughs> Chcę pokazać wam butelkę Bianki do szkoły. Moje dziecko sobie poprzyklejało wszędzie labubu, bo kocha labubu.
Tak.
No i ja chciałam jej zrobić taką przyjemność dużą, mocną. Taką bardzo dużą, mocną przyjemność, żeby moje dziecko nie musiało sobie samo robić butelki.
Czy to nowa butelka? Podoba mi się ta butelka. Labubu wszędzie, patrzę na nią.
Chodź, otwórz.
Wszędzie jest labubu. Otwórzmy ją.
Daj mama, otwórz.
Dziękuję, mamusiu, jest najlepsza.
Ale poważnie podoba ci się?
Tak, poważnie.
Tak? Butelacha wygląda tak.
A tak się ją otwiera. A tak się ją zamyka.
Mhm.
Fajna jest.
Tak, i nasza butelacha nowa tak wygląda. Podpiszemy ją, tylko że nikt Biance nie gwiznął w szkole. Co nie?
Bo, bo mi zabierają.
Zamówiłyśmy na... No właśnie. A zamówiłam jej na temu takie pieczątki z imieniem i nazwiskiem, więc zrobimy pieczątkę i będziesz miała nową butelkę.
Miałam nową tańciową butelkę, ale się zgubiła w szkole. Um, chcę ją odzyskać.
<laughs> No.
I mi zabrali moją książkę Labubu.
Też. Tak.
Ukradli. Nie bez pytania.
Też. No.
Brali mi wszystkie stickery z tego.
Te dzieciaki. Tutaj link podpinam na dole, bo to jest kupione na TikTok Shop.
Ej, to jest napisane, Bianka.
Tu jest napisane Labubu.
<laughs> Dam mój stomper na to.
<laughs> Tak. Stomper.